Witam Was w kolejnym odcinku nowości w ofercie militaria.pl, w którym pokażemy m.in. ten karabinek. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Zanim właściwe nowości, na początek ważna informacja. Trwa nasza wakacyjna wyprzedaż, w ramach której możecie kupić wiele produktów nawet 40% taniej. W ramach wyprzedaży przygotowaliśmy dla Was ponad 6000 produktów, m.in. odzież i obuwie, plecaki, sprzęt outdoorowy i biwakowy, wiatrówki, noże czy sprzęt do ASG. Warto się pospieszyć z zakupami, dlatego że liczba produktów jest ograniczona, a dodanie produktu do koszyka wcale nie oznacza jego rezerwacji. Tak więc sprawdźcie naszą wakacyjną wyprzedaż, ponieważ naprawdę warto. A na początek mam dla Was dwa wykrywacze od firmy Minelab, a jest to wykrywacz Intrepid i Voyager. Oba z linii Tactical i oba dostępne tylko w militaria.pl. Jak widzicie, elementy obu wykrywaczy pokryte są kamuflażem w stylu pustynnym, a zaczniemy od wykrywacza Intrepid. Ten wykrywacz wyposażony jest w 10-calową koncentryczną wodoodporną cewkę. Mamy tutaj trzy główne tryby pracy: monety, biżuteria, a także relikty i skarby. Sam wykrywacz wyposażony jest w bardzo duży, czytelny i prosty w obsłudze wyświetlacz, na którym mogą być wyświetlane takie dane jak ID celu i głębokość. Natomiast Voyager wyposażony jest w cewkę typu DD, która jest wodoodporna i ma rozmiary 11 na 8,5 cala. Jak widzicie, wyświetlacz jest większy, ma rozmiar 4 na 2 cale. Mamy tutaj wgrane 4 główne tryby pracy, a także jest tutaj 7 trybów dyskryminacji. Oczywiście oba wykrywacze wyposażone są w funkcję pinpoint, oba również można złożyć do niewielkich rozmiarów. W komplecie z wykrywaczem X-Terra Voyager znajduje się również ten oto wygodny pokrowiec, który ma funkcję plecaka, ale to jeszcze nie wszystko. W komplecie są również słuchawki, a także niewielka składana saperka, która może być także kilofem. Zanim opowiem Wam o kolejnych nowościach, przypominam, że linki do wszystkich produktów pokazywanych w tym wideo znajdziecie w opisie pod filmem. Jak wiecie, za naszą zachodnią granicą nie jest teraz zbyt bezpiecznie, dlatego przygotowaliśmy dla Was specjalną kategorię gazów pieprzowych, które są legalne w Niemczech.
Specjalną kategorię, a to dlatego, że u naszych zachodnich sąsiadów legalnie możecie nosić tylko gazy pieprzowe, które mają oznaczenie, że są one przeznaczone do obrony przeciwko agresywnym zwierzętom. A ja chcę Wam pokazać w tej chwili właśnie taki gaz obronny, który jest legalny w Niemczech, ponieważ ma tutaj wyraźne oznaczenie, że jest on przeznaczony do obrony przed zwierzętami. Ten gaz pieprzowy wyrzuca substancję drażniącą w postaci stożka, a substancja drażniąca oparta jest na 1,5% roztworze Oleoresin Capsicum. Gaz wyposażony jest również w klapkę, która zabezpiecza przed przypadkowym użyciem gazu, na przykład w kieszeni. No to teraz czas na buty. Ja mam dzisiaj dla Was dwa modele, a zaczynamy od butów taktycznych Serval Grom. Cholewka butów wykonana jest z połączenia wytrzymałej kordury, a także skóry licowej. W górnej części cholewki znajduje się miękki kołnierz, który zabezpiecza przed obtarciami. Być może to nie będzie za bardzo widoczne, ale wnętrze buta wyłożone jest miękką podszewką wykonaną z materiału Cambrella. Podeszwa butów wykonana jest z poliuretanu i ma właściwości samoczyszczące. Specjalna konstrukcja zapewnia bardzo dobrą absorpcję energii kinetycznej, która oddziałuje na ciało podczas ruchu. Buty wyposażone są w dwustrefowy system sznurowania, który w połączeniu z wysoką, usztywnioną cholewką sprawia, że but bardzo dobrze trzyma się na nodze użytkownika. Ja Wam pokazuję dzisiaj wersję brązową, ale dostępna jest również czarna wersja tych butów. A kolejne buty, które chcę Wam dzisiaj pokazać, to buty Bennon Panther XTR 06NM. Są to krótkie buty taktyczne, których cholewka wykonana została z kordury, a także ze skóry. Buty wyposażone są w membranę Regitex, która jest wodoodporna. Mamy tutaj również zewnętrzną podeszwę Vibram 187C. Wspomniana przeze mnie membrana Regitex pozwala na skuteczne odprowadzenie wilgoci, a także zabezpiecza przed przemakaniem. Buty charakteryzują się wytrzymałą i solidną konstrukcją. Sprawdzą się jako obuwie taktyczne, obuwie turystyczne, ale również do użytku codziennego. A teraz czas na karabinek, który pokazywałem Wam na początku, a jest to karabinek T4E TC68. Jest to karabinek typu RAM, czyli Real Action Marker. Strzela kulami w kalibrze 68. Możecie do niego załadować kule pieprzowe, kule gumowe, a także kule z farbą. Chwyt przedni karabinka wyposażony jest w montaż typu M-LOK. W górnej części mamy szynę w standardzie RIS 22 mm, na której możecie zamontować na przykład celownik optyczny, celownik kolimatorowy bądź oświetlenie taktyczne. Magazynek karabinka mieści 20 kul we wspomnianym kalibrze 68, a sam karabinek zasilany jest 88-gramową butlą CO2.
Gniazdo butli znajduje się pod kolbą, natomiast na korpusie mamy jeszcze selektor ognia, który pełni także funkcję bezpiecznika. Karabinek jest dość ciężki, ale bardzo wygodny i składny. A teraz sprzęt, który jest mi bardzo bliski, ponieważ bez okularów przeciwsłonecznych ja się nigdzie nie ruszam. A ten model, który chcę Wam teraz pokazać, to model Ovation od firmy Wiley X. Są to lustrzanki, więc jak widzicie, odbija się mój operator, a także kamera. Szkła zostały wykonane z poliwęglanu typu Selenite. Dodatkowo szkła zabezpieczone są specjalną powłoką odporną na zarysowania, a nazywa się ta powłoka T-Shell. Oprawki okularów zostały wykonane z wytrzymałego tryloidu, a to sprawia, że sprawdzają się praktycznie w każdych warunkach. Świetnie można je zastosować na przykład w samochodzie, podczas wyprawy turystycznej, jazdy rowerem, czy także pracy. A w tym pudełku mam kolejną nowość, którą jestem zachwycony i zaraz Wam ją pokażę. A tą nowością jest Ocaso Duo Desk Knife, czyli właściwie zestaw dwóch noży, które wyglądają, jak sami widzicie, rewelacyjnie. Zobaczcie, ten nóż, a tak naprawdę zestaw dwóch noży został zaprojektowany przez Wesa Crawforda. Zestaw składa się z dwóch noży, które można połączyć za pomocą magnesów i wtedy stają się jednym pełnofunkcjonalnym nożem. Magnesy, które zastosowano w tym zestawie, to magnesy neodymowe. Oba noże mają głownię o profilu Spear Point, zostały wykonane ze stali nierdzewnej 420J2. Ta stal charakteryzuje się łatwością ostrzenia i wysoką odpornością na korozję. Stojak ten pozwala na umieszczenie noża, a właściwie noży na stoliku i stanowi bardzo bezpieczną ekspozycję. Zobaczcie, stojak plus nóż, a właściwie noże, a do tego to przepiękne pudełko. Czyż nie jest to bardzo fajny pomysł chociażby na prezent? No i na koniec koszula. Koszula od firmy Helikon, a jest to model Greyman Checkered. Muszę Wam powiedzieć, że ja uwielbiam te koszule od Helikona. Po pierwsze dlatego, że zostały wykonane z wysokiej jakości materiału, który jest wytrzymały, odporny na uszkodzenia i szybko schnący. Zastosowano tutaj włókna, które nazywają się Sorona. Mamy tutaj dwie funkcjonalne kieszenie na piersiach, ale jest również kieszeń wewnętrzna wykonana z siatki i zapinana na zamek YKK. No i dla mnie jako użytkownika okularów przeciwsłonecznych, o czym Wam już dzisiaj wspominałem, są tutaj dwa rozwiązania, które uwielbiam. Po pierwsze, to niewielkie nacięcie na kieszeni, dzięki któremu można okulary wygodnie przenosić. No i takie proste, ale nieoczywiste rozwiązanie, czyli wszycie tego kawałka materiału tutaj, dzięki któremu można okulary po prostu czyścić. Ja mam dzisiaj na sobie koszulę w wersji grey, ale znajdziecie również inne wersje kolorystyczne tej koszuli oczywiście w militaria.pl. To tyle w tym odcinku nowości. My widzimy się znowu za 2 tygodnie, a ja na koniec jak zwykle zapraszam Was do zasubskrybowania naszego kanału na YouTube, bo naprawdę warto po to, żeby być na bieżąco z wszystkim tym, co dzieje się z naszymi produkcjami wideo.